Dzisiaj mamy właśnie tutaj sobie w pięknych okolicznościach przyrody i w super atmosferze deszczu i wietrze spotkanie graficiarzy. Chcieliśmy to zrobić w ramach Rady Osiedla Słowiańska Łódzka, zagospodarować młodych ludzi i środki finansowe z naszego budżetu i stworzyć coś, co zostanie z nami na dłużej. Na Słowiańskiej ulicy i na tak zwanym osiedlu Jar Słowiański jest dosyć ponuro, szaro, betonowo, taki relikt poradziecki. I chcieliśmy to wzbogacić w kolorystykę, która zostanie z nami na dłużej i zrobić w końcu imprezę, która nie tylko jest dla rodzin i dla seniorów, ale angażuje bardzo mocno młodych ludzi.
Zaangażowali się młode osoby właśnie ze Szczecinka, którzy gdzieś tam występują na scenie graficiarskiej, jest to ich pasja i zajawka, którą chcą jak najbardziej szkolić. Wcześniej taka sama akcja była właśnie zrobiona na szczecineckiej skateplaży, właśnie od tego się zaczęło. W planach mamy na pewno organizować kolejne tego typu eventy i jak najbardziej chcemy rozwijać graffiti w naszym mieście.
Co to jest projekt Dobre Rzeczy?
Dobre Rzeczy jest marką, która próbuje zrzeszyć młodych ludzi właśnie do takich przedsięwzięć jak na przykład Graffiti Jamy, tworzymy również muzykę czy innego typu właśnie takie eventy. Dobre Rzeczy również staje się marką młodzieżową, która ma dotrzeć właśnie do młodych odbiorców.
Jak dowiedzieliśmy się, że jest taki projekt do zrobienia, ustaliliśmy kolory zielone. Na zielonym tle, jak widać. <laughs> Później się zmieniło troszkę. Zaczęliśmy robić właśnie to w czerwieniach. Nie mieliśmy też pełnej palety kolorów. Chłopacy malują trochę inne, ja trochę inne rzeczy. Graffiti polega głównie na tworzeniu liter swoich styli. Myślę, że ludzie, którzy tak mniej więcej kojarzą, kto Maluję, jak maluję, to nie muszą widzieć, nie muszą przeczytać tego, co jest napisane, widzą po samej kresce, po stylu, kto to robił. Styl, jako styl, tak jak już przed chwilą powiedziałem, jest jako tako wykreowany, ale jednak za każdym razem kompozycja, dodatki, wszystko troszkę się zmienia, troszkę chcę to ulepszać, nie stać w miejscu, cały czas rozwijać to, żeby to było trochę bardziej skomplikowane, ale jednocześnie szybciej tworzyć. No i póki co idę to w dobrą stronę.